Philips Ovi zrobi Ci każdy dzień. Szybciej, zdrowiej, smaczniej. Odkryj technologię Rapid Combi R z Philips Ovi Smart 2.0.
Teraz w Agacie do 25 rat 0% ze spłatą od lutego albo 100 zł rabatu od razu za każdy wydany 1000 na wszystkie produkty. A dodatkowo te stoły już od 299 zł i te krzesła już od 89 zł.
Gdy powiedzieć chcesz, że kochasz, carbonarą jej to pokaż, chwyć burratę oraz gnocchi. Na festiwal kuchni włoskiej przyjdź do Biedronki.
Przyjdź do Biedronki na Festiwal Kuchni Włoskiej. Poznaj smak oryginalnych produktów Gusto Bello w 100% wyprodukowanych we Włoszech. Autentyczna włoska kuchnia to dobry powód, by iść do Biedronki.
To nie jest hiszpańskie słońce. A to nie jest amerykańska kukurydza. To nie jest włoska passata. A to nie jest uczta w Toskanii. To Dawtona z Błonia. Prosto z naszego pola.
Czy wiesz, co jest przyczyną zatkanego nosa? Stan zapalny. Nasivin Classic nie tylko szybko odtyka nos, ale także działa przeciwzapalnie, przyspieszając leczenie kataru. Nasivin Classic. Szybka ulga i efekt przeciwzapalny. Sprawdź też Nasivin z naturalnym aloesem o zapachu eukaliptusa. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
A czy twój krem do protez to wytrzyma?
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Krem do protez Protefix. Wytrzyma cały twój dzień.
Nie wszystko możesz kontrolować. Ale kiedy pojawią się pierwsze objawy przeziębienia lub grypy, możesz liczyć na Aspirin C. Jej potrójne działanie szybko zwalcza uciążliwe symptomy, a dodatkowa zawartość witaminy C wzmacnia odporność. Aspirin C. Przeziębienie pod kontrolą. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
ZzzQuil Natura przedstawia mistrzów każdego dnia.
Złoty medal w podnoszeniu wnuków? Nie, po prostu lepiej spał. Z żelkami ZzzQuil Natura z melatoniną. Śpij na medal i bądź mistrzem każdego dnia. Teraz ZzzQuil jest również dostępny w formie sprayu bez dodatku cukru. Wypróbuj nowy spray doustny na zasypianie.
Zarabiaj na ubraniach, których nie potrzebujesz dzięki Vinted. Zrób zdjęcia, dodaj ogłoszenie i sprzedawaj bez żadnych opłat. Pobierz Vinted.
Pranie może być trudnym zadaniem. Szczególnie gdy musisz poradzić sobie z zaschniętym brudem i nieprzyjemnymi zapachami. Nowy płyn Ariel Extra Clean Power skutecznie usuwa zaschnięte plamy i nieprzyjemne zapachy nawet w chłodnej wodzie. Usuwa brud i pozostawia po sobie zapach czystości. Nowy płyn Ariel Extra Clean Power.
Znowu cię coś rozkłada.
Oby nie skończyło się antybiotykiem i zwolnieniem.
To pewnie infekcja wirusowa. Weź Neozinę Forte.
Neozina Forte?
Tak. Wirusy są najczęstszą przyczyną infekcji, a Neozina je zwalcza. Dzięki temu infekcja może nie przekształcić się w bakteryjną i antybiotyk nie będzie potrzebny.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
O, a ty nie na zwolnieniu? Przecież biorę Neozinę Forte.
Neozina Forte. Przeciwko wirusom, przeciwko infekcji.
Dzieci Diuny, Dzieci pustyni. Na podstawie powieści Franka Herberta.
Still.
Still.
So predictable.